Dzień dobry, witam w jadalnym ogródku w mieście. Dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć, jak odkwoczyć kwokę i o sposobie, jakiego ja użyłam, żeby odkwoczyć kwokę. Ta kurka była jeszcze parę dni temu kwoką. Dosyć intensywnie siedziała na jajkach i bardzo wytrwale. No ale dzięki zastosowaniu pewnego sposobu udało mi się ją odkwoczyć i sprawić, że jest znowu zwyczajną kurką. I zaraz Wam opowiem, jak to zrobiłam. Już Cię puszczam, no idź. Idź. O, poszła sobie. Są różne sposoby na odkwoczenie kwoki. Takim najbardziej przyjaznym wydawał mi się sposób z zamknięciem kwoki na 3 dni pod takim większym pudłem, koszem. Ja mam tutaj taki metalowy, taki dosyć duży kosz. No i taka kwoka, którą zostawi się bez dostępu do gniazda na takim podłożu w kurniku, właściwie z niewielką ilością ściółki i zapewni się dostęp do wody, do jedzenia. Po 3 dniach powinna już zrezygnować z bycia kwoką i stać się normalną kurą. Miałam oczywiście dużo wątpliwości, zanim to zrobiłam, no ale w końcu stwierdziłam, że kura siedzi już na gnieździe ponad tydzień, więc i tak już jej nic nie podłożę jej żadnych jajek, no bo musiałaby siedzieć dla nich za długo i też nie byłam pewna, czy wytrzymałaby na tym gnieździe ponad miesiąc. No i zdecydowałam się, że nic się nie stanie, jeśli zaryzykuję i po prostu na te 3 dni ją zamknę. No więc z ciężkim sercem umieściłam ją pod tym pudełkiem i chciałam je trochę podwyższyć, żeby miała więcej miejsca, żeby mogła się tam rozprostować. I włożyłam pod spód takie belki, zostawiając jej może 10 centymetrów takiej szczeliny. No i ona spod tego kosza wyszła i kiedy zajrzałam do niej po godzinie, znowu siedziała na gnieździe i wysiadywała. No więc ja te belki wyjęłam i zostawiłam ją właśnie przykrytą takim koszem na 3 dni. Zamierzałam ją trzymać pod tym koszem 3 dni. Dodatkowo przykryłam jej tutaj od góry takim starym dywanem, taką wycieraczką, żeby tutaj nie próbowała się wydostać przez te większe szczeliny i gdzieś nie zaklinowała. No, zamknęłam ją pod tym koszem z ciężkim sercem i zaglądałam co jakiś czas, czy wszystko z nią w porządku. Dosyć często trzeba takiej kwoce zmieniać wodę, ponieważ ona się denerwuje na początku i tą wodę non-stop wylewa. No oczywiście uzupełniałam jej tu jedzenie. No i tak mijał dzień za dniem, pierwszy dzień, potem drugi dzień. No i generalnie trzeciego dnia rano, kiedy do niej zajrzałam, to przestała już kwokać, też nie wydawała takich dźwięków typowych dla kury, która jest kwoką. Nie wydawała takiego charakterystycznego odgłosu kwokania, więc ją wypuściłam. Teraz trochę żałuję, że nie nagrałam całego procesu odkwaczania, ale zamykając ją tutaj, miałam takie poczucie że nie do końca jestem fair wobec tego zwierzaka i źle się z tym czułam, że ją tak zamykam. I też nie byłam przekonana co do tego, że to zadziała. Jeśli by nie zadziałało, no to pewnie położyłabym ją z powrotem na gnieździe i pozwoliła jej wysiadywać kolejne 2 tygodnie. Ale no, ku mojemu zaskoczeniu ten sposób naprawdę działa, więc jeśli gdzieś o nim przeczytacie albo obejrzycie ten filmik, albo jakiś inny w internecie o odkwaczaniu właśnie tym sposobem kur, to no, nie bójcie się go zastosować. Zwłaszcza jeśli macie małe stadko kurek. Ja mam 4 kury, no, hoduję je hobbystycznie, ale no, nie ukrywam, że zależy mi na własnych jajkach i nie bez sensu byłoby mieć kury, a nie mieć jajek i kupować jajka w sklepie, więc to też tak jakby popchnęło mnie w kierunku zastosowania tego sposobu. Kurka oczywiście musiała się trochę pomęczyć, siedząc 3 dni zamknięta, no ale warto było zastosować ten sposób. No i teraz biega sobie już no, wolno po wybiegu, jak gdyby nigdy nic, no więc chyba bardzo nie cierpiała. No i myślę, że jeśli będę miała jeszcze kwoki i nie będę chciała mieć małych kurczaczków, to też zastosuję ten sposób, tylko wcześniej nie będę czekała już tygodnia i zastanawiała się, co zrobić, czy podkładać te jajka, czy nie, czy zmieszczę jeszcze gdzieś te kurczaki, jeśli się wyklują. Tylko po prostu od razu ją włożę pod to pudełko i no 3 dni się przemęczy i będzie znowu normalną kurą. No chyba że będę chciała mieć kurczaki, no to wtedy oczywiście niech sobie wysiaduje. O, następna kura idzie znosić, ale ta... A ty już chyba zniosłaś dzisiaj, przed chwilą widziałam Cię na gnieździe. Ta kura się pierzy i trochę mnie dzisiaj zaskoczyła, bo zniosła już dzisiaj jajko. Myślałam, że trochę dłużej <laughs> nie będzie znosiła, no bo kura, gdy się pierzy, nie znosi jajek, a taki proces zmiany upierzenia, czyli utraty części piórek, no i później pojawienia się nowych, trwa od 6 tygodni nawet do 2 miesięcy. Kiedy kurka się pierzy, jajek nie znosi. A tej nie wiem, co się stało, oszalała. Jedno jajko dzisiaj zniosła. Widocznie już to pierzenie u niej powoli się kończy i teraz będą jej rosnąć nowe piórka. A tutaj właśnie przyszła do mnie kurka, którą odkwoczyłam. Też chyba chce znieść jajko, więc ja zaraz stąd zmykam, nie będę ich tu stresować. Znoście. Jeśli decydujecie się na kury, to musicie pamiętać, że one nie będą Wam znosiły jajek cały czas. W ich cyklu życiowym są takie okresy, kiedy jajek nie znoszą, kiedy się pierzą, kiedy zostają kwokami, niezależnie od tego, czy podłożycie im jajka, czy nie, no to wtedy nie będą Wam jajek znosić, więc no, teraz jesteśmy akurat w takiej fazie w naszym <laughs> kurniku, że mają 4 kury, z czego jedna się pierzy, druga była kwoką. No, możemy oczekiwać maksymalnie 2 jajek dziennie. Ale i tak, no, <laughs> mimo tego, że są takie dni, takie okresy, kiedy tych jajek jest mniej, i tak warto te kurki hodować. I jeśli się zastanawiacie nad własnym kurnikiem, to no, polecam Wam posiadanie trzech chociażby czy czterech kurek, żeby mieć własne jajka. Na pewno jest z nimi trochę pracy, ale no, odwdzięczają się pysznymi jajkami, a poza tym są to bardzo wdzięczne stworzenia i można je, jeśli się z nimi więcej czasu spędza, oswoić. Te nasze nie są może jakieś mega oswojone, ale podejrzewam, że nasze kurczaki, które są już coraz, coraz większe, no, na pewno będą <laughs> bardzo oswojone, bo już teraz są, no, <laughs> zachowują się czasem jak takie małe pieski i chodzą za nami wszędzie i zaglądają jak tylko mogą do domu. A ty jednak nie znosisz. Jeśli film Wam się podobał, klikajcie łapki w górę, subskrybujcie, a ja już żegnam się z Wami. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia.